Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy jedenastego kwietnia, jest godzina jedenasta, prawie dwadzieścia. W związku z tym zapraszam do omówienia sytuacji na czterech, najważniejszych czterech najciekawszych parach, jakie dla Państwa dzisiaj wybrałem. No, tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara. I to, co można w tej chwili powiedzieć, patrząc na rynek w szerszej perspektywie, to, że znajdujemy się przy tym dolnym ograniczeniu trendu, takiego lekkiego trendu wzrostowego, to jest to również jakby ograniczenie tego takiego niesymetrycznego R G R-a, które ostatnio mogliśmy również usłyszeć w komentarzach różnych walutowych. W tej chwili w krótkim terminie forsujemy opór na poziomie jeden trzydzieści jeden trzydzieści trzy. Jeżeli, by, jeżeli uda się ten poziom przekroczyć, trzeba jakby zaznaczyć, że dzisiaj mamy zestaw, zestaw znaczących pozycji w kalendarzu, czyli wystąpienia dużej ilości członków F E D i o godzinie dwudziestej Beżową Księgę. Jeżeli udałoby się przekroczyć ten poziom, to droga, droga do ataku na jeden trzydzieści dwa zostaje otwarta. Tutaj trzeba zobaczyć, że tutaj jest jakby ten dość znaczący opór, no i raczej, raczej przy pierwszym podejściu ten opór nie zostanie przebity. Dlaczego? Dlatego w tej chwili konsolidujemy zakres jeden trzydzieści dziewięćdziesiąt sześć, jeden trzydzieści jeden trzydzieści trzy i dopiero w przypadku wybicia którą, który, przez którąś z band możemy oczekiwać ruchu w kierunku górnego ograniczenia. Tutaj widzimy, że ta linia trendu, o której na początku wspomniałem, tu może ją bardziej zaznaczę, żeby ją lepiej było widać. Ta linia trendu no, jest dość znacząca dla kursu. Widać, że były tak naprawdę trzy testy tego zakresu. Wszystkie trzy wypadły praktycznie co do pipsa, dlatego raczej, raczej można oczekiwać kierunku ruchu w górę. Drugą parą jest para dola, funt, funt sterling do dolara amerykańskiego w ujęciu czterogodzinnym. Tutaj jest ten, jest ten, tutaj jest jakby realizuje się ten scenariusz, który wczoraj zarysowałem, mianowicie wybicia w górę. Tutaj układ wskaźnikowy sugerował, że możemy zobaczyć, że rynek jest wyprzedany w tej chwili stosunkowo i część inwestorów będzie, może będzie chciała zająć pozycje premiujące funta. No jak widać, tak, tak, taki scenariusz się zrealizował. To widzimy, w tej chwili forsujemy opór na poziomie jeden pięćdziesiąt dziewięć, tutaj dość pełen zakres. Dlatego też jest, jest, dlatego widzimy to cofnięcie, to widzimy ten długi, długi, długi cień górny. No i podobnie jak w przypadku euro-dolara, trzeba pamiętać, że, że tutaj, że funt, funt dolar no, zachowuje się troszkę lepiej niż, niż euro-dolar, czego, choćby czego jest jakby przykładem jest to nocne zachowanie funta, gdzie, gdzie sesja Ameryk-, po sesji amerykańskiej funt szybko nadrobił straty, kiedy euro-dolar był tak naprawdę w połowie drogi dopiero. No i tutaj przebicie tego zakresu jeden pięćdziesiąt dziewięć jest uzależnione również od sytuacji na eurodolarze. Jeżeli zobaczymy sforsowanie tego wspomnianego oporu, to najprawdopodobniej zobaczymy też ruch w kierunku gdzieś tutaj zakresu jeden pięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt cztery i tutaj tak naprawdę będziemy mogli spodziewać się dopiero jakichś decydujących rozstrzygnięć.
Trzecia para to tradycyjnie nasza rodzima para, czyli euro-złoty w ujęciu czterogodzinnym. No ci z Państwa, którzy czytają moje poranne komentarze dotyczące złotego, doskonale wiedzą, że, że poziom cztery osiemnaście, cztery dwadzieścia jest kluczowy dla przyszłego, dla przyszłego kształtowania się złotego tak naprawdę w najbliższych miesiącach, można powiedzieć nawet w kwartale. Tutaj cztery dwadzieścia w tej chwili, poniżej którego znajdujemy się, widać, że stanowi dość duży opór. Tutaj przede wszystkim możemy mówić dziś o tym zakresie, już Państwu powiem dokładnie, jest to zakres, no dokładnie tak praktycznie co do pipsa. Widzimy, że tutaj dopiero przy piątym miejscu po przecinku jest pewien, tak naprawdę pewien ruch. cztery dwadzieścia jest w tej chwili pełną barierą i raczej z tego, z tego co w tej chwili ten wykres nam sugeruje, to powinniśmy zobaczyć cofnięcie się, cofnięcie się gdzieś w kierunku cztery osiemnaście, które będzie stanowić teraz y, znaczne, znaczną, znaczne wsparcie dla notowań. Tutaj jakby trzeba też zaznaczyć, że mm, to podejście w kierunku cztery dwadzieścia, widać, że tutaj jest, jest popyt na złotego gdzieś w tym zakresie. Tutaj historycznie również widzieliśmy, że w dniach, w dniach pod koniec lutego była też podobna sytuacja, kiedy forsowaliśmy ten zakres. No i podobnie wystąpił dość duży popyt na złotego. No mam nadzieję, że tym, tym razem również coś takiego się wydarzy. Jednak tutaj złoty, złoty jest... Yy, złotemu ciążą również te, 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 no, tą sytuację, którą dzisiaj opisałem, opisałem w porannym raporcie, czyli sytuację na Węgrzech, konflikt na linii Budapeszt, M F W, raczej, raczej szybko się nie rozstrzygnie, no i tak i zawierucha polityczna w, w Pradze, czyli, czyli potencjalne rozbicie koalicji rządowej, dlatego tutaj ten, ten nastroje wokół regionu są mniej ciekawe, co się przekłada również na złotego. I trzy, czwarta para, czwarta jaka taka ciekawostka, tutaj e, ostatnio dużo się mówi o euro C H F-ie, dużo nie pisaliśmy, no nie, no ja próbowałbym, proponowałbym skupienie się na parze dolar do franka. Tutaj dolar do franka, to co sygnalizowałem ostatnio, że na rynku były pewne, pewne plotki, iż to wyjście, wyjście powyżej zero dziewięćdziesiąt nie było wyjście naturalne, wygenerowane przez rynek, tylko w dużej mierze zainicjowane przez bank centralny. I tutaj, tutaj oczekiwałem, że ten ruch, powiedzmy, jako, jakby jego nienaturalne pochodzenie można łatwo sforsować zero dziewięćdziesiąt dwa. Niemniej ten to znaczące, znaczący, znaczący opór na poziomie zero dziewięćdziesiąt dwa franka, no jak widać, widać w tej chwili stanowi istotną barierę. Tutaj widzimy, że ten S N B najwyraźniej nie jest obecny aż tak aktywny w arkuszach, dlatego możemy zobaczyć nawet cofnięcie się w kierunku zero dziewięćdziesiąt. I tutaj tak naprawdę sytuacja na U S D C H F będzie pochodną tego, co się dzieje na rynku szerokim. I tak naprawdę jeżeli zobaczymy ten, ten, to wybicie w górę na eurodolarze, to najprawdopodobniej zobaczymy to również też zero dziewięćdziesiąt na U S D C H F-ie. Dziękuję za uwagę.